Witam serdecznie.
Sławomir Mazurek, Kopalnia Konin, witam.
Co prezes kopalni węgla brunatnego robi w, no, w Kujawsko-Pomorskim? Czy znaleziono tutaj węgiel?
Ale rzeczywiście, <clears throat> i to bardzo dawno, przecież do dzisiaj jeszcze są pozostałości po, po niemieckich podziemnych kopalniach węgla brunatnego w okolicach Bydgoszczy i bardzo ciekawe projekty za unijne pieniądze są na nich realizowane, ale my nie zajmujemy się historią, tylko teraźniejszością i przyszłością. Złoża węgla brunatnego położone są na pograniczu wielkopolskim i kujawskim i w związku z tym chcielibyśmy wejść z eksploatacją również na teren województwa kujawsko-pomorskiego. Dwa powiaty, radziejowski i włocławski, trzy złoża, o których możemy rozmawiać. Uważamy, że naszą działalnością, już nie chcę szukać górnolotnych sformułowań, że służymy krajowi, chociaż w pewnym sensie jest to prawdą, ale nasze inwestycje to nie tylko korzyść dla spółki, ale to także korzyść dla regionu, rozumianego szerzej niż tylko teren jednej gminy, na której prowadzona jest eksploatacja z danego złoża. Uważamy, że jest w Unii, która nie ma surowców mineralnych, tak naprawdę, przepraszam, nie mineralnych, energetycznych surowców naturalnych poza węglem brunatnym w największej ilości, bo przecież to w Niemczech sto osiemdziesiąt milionów ton rocznie węgla brunatnego jest wydobywanych, a nie w Polsce. W Polsce tylko sześćdziesiąt. Czyli można <clears throat> w kraju starym, od dawna unijnym, wydobywać węgiel brunatny z poszanowaniem ochrony, z poszanowaniem środowiska, z jego ochroną, służyć ludziom, spółce i wszyscy z tego korzystają, nikomu nie dzieje się krzywda.
Następne złoża. Ile tego węgla jeszcze jest do wydobycia?
<clears throat> Część złoża Tomisławice zalegająca na terenie województwa kujawsko-pomorskiego do eksploatacji przewidywane jest ponad dziesięć milionów ton. <clears throat> Około połowy zasobów złoża Mąkoszyn-Grochowiska, którego zasoby do eksploatacji też wynoszą pięćdziesiąt milionów ton. Jest jeszcze, uważamy, godnym obiektem zainteresowania złoże Radziejów.
Unia Europejska wystąpiła czy zarzuciła kopalni, że zostało skażone jezioro bodajże Gopło. Czy jest jakieś stanowisko kopalni w tej sprawie?
To strona, stroną <clears throat> nie jest kopalnia Konin, stroną jest państwo polskie i to państwo polskie będzie udzielać odpowiedzi. Wiem, że <clears throat> taka odpowiedź jest przygotowywana i w najbliższych dniach zostanie skierowana do Unii Europejskiej, ponieważ Polska ma na to dwa miesiące.
dwudziestego szóstego stycznia ukazał się komunikat informujący o tym, jakoby Unia miała zastrzeżenia, uzasadnione zastrzeżenia, co dziwi nie tylko nas, ale również autorów tego opracowania, na którego to rzekome wyniki powoływali się eksperci ze strony Unii Europejskiej. I zapewniam, że autorzy tego opracowania, udzielając odpowiedzi po stronie polskiej, pokażą, że oni naprawdę mówili coś innego niż ten, kto to w Brukseli przeczytał.